Hello, witajcie serdecznie, moi drodzy, z tej strony wasz Awoś, a dzisiaj do was przychodzę z sceną to... O Boże, nie umiem mówić. To jest pewne. Scent of Love. I moi drodzy, to jest gierka, którą wydałam wraz z innymi ludźmi dla zabawy na pierwszego kwietnia, więc mam nadzieję, że w nią zagracie, bo dużo naprawdę pracy nam zajęło zrobienie jej. Powiem szczerze, że mi się chce płakać po prostu ze szczęścia i ciężko mi teraz znaleźć trochę słowa. Ale naprawdę dużo czasu spędziliśmy nad robieniem tej gry. Jest ona bardzo fajna, zabawna, przynajmniej mam taką nadzieję. No i powiem tylko tyle, że na pewne błędy na pewno się zdarzą, jak to w większości grach bywa. Nie jesteśmy, za, za, <laughs> nie jesteśmy profesjonalistami, ale mam nadzieję, że się chociaż uśmiechniecie. Było późne popołudnie. Brązowowłosa dziewczyna ze smutnym spojrzeniem wracała właśnie ze szkoły. Ech. Co jakiś czas jej ust wydobywało się ciężkie westchnienie wywołane ponurymi myślami. Niby mój tekst, a czytać go nie będę umiała pewnie. O rany, jakie nudy! Hej, jak tam wczorajsze wyjście? A szkoda gadać, dasz wiarę, że pomyliło mu się, na którą byliśmy umówieni? Musiałam czekać na niego prawie godzinę. Porażka. No, ale dostałam chociaż prezent. Co robicie? Zobacz, co chwali piętna dostała od swojego faceta. Riley spojrzała na naszyjnik. Posiadał piękny szklany kryształ, a w środku znajdowało się serce. Ta, może być. Narzekasz. Mój to nawet na rocznicę nic mi nie daje. Ciągle o tym zapomina. Ale zabiera cię na wycieczki. Ostatnio byliście w gorących źródłach, prawda? Tak, i wiesz, on... O, nie, płacz Riley. No, to co prawda moja wina, że nie masz uwagi, ale nie płacz. Dziewczyna szła wciąż przed siebie, pogrążona w rozmyślaniu, gdy nagle usłyszała dziwny hałas. Rozejrzała się dookoła, lecz nie była w stanie zlokalizować źródła tego zagadkowego dźwięku. K... Co? Skierowała kroki w stronę usłyszanego głosu, a znalazła się niedaleko ogrodzenia. Przybliżyła się ostrożnie, szukając wzrokiem źródła hałasu. W końcu spostrzegła niewielkie zwierzę, które najwyraźniej utknęło przy przechodzeniu przez płot. Na pierwszy rzut oka przypominało ono kota, jednak gdy dziewczyna podeszła bliżej, kształt i umaszczenie zwierzęcia rozwiało jej wątpliwości. Śmierdząca prawda uderzyła świadomość szatynki. Chyba myślę, że najbardziej tutaj komediowe jest to, że ja nie umiem czytać. Boże, skunks!
Zakryła usta dłu... Boże, dłonią usta, aby nie... Wiecie, co jest śmieszne? Ten tekst ja pisałam, a nie umiem go przeczytać. Zakryła dłonią usta, aby nie krzyknąć, nie wystraszyć dzikiego zwierzę... dzikiego zwierza. Jednak, jednocześnie odskakując od ogrodzenia. Dajcie mi nie czytać tego, bo ja się tutaj ze wstydu spalę. Obróciła się na pięcie z zamiarem wykonania taktycznego odwrotu. Jak będę trochę dalej, to może zadzwonię po hycla czy coś. Hej! Chwila, czy oni w ogóle zajmują się takimi przypadkami? Zaczekaj! Może lepiej powinnam zadzwonić do leśniczego? Proszę cię, no! Ale czy w naszym mieście mamy kogoś takiego? Stój do diaska! Dziewczyna zatrzymała się natychmiast, wyrwana ze swoich myśli. No nareszcie, mogłabyś mi pomóc? Zaskoczona rozejrzała się, szukając wzrokiem osoby, która ją zawołała, jedna, nikogo jednak nie dostrzegła. Zadarła głowę, by zilustrować swym spojrzeniem okna z wyższych piętra, pięter otaczających ją budynków. Była przekonana, że to pewnie tam znajdzie nieznajomego. Gdzie ty patrzysz? Przecież tutaj jestem. Dziewczyna podążała wzrokiem do miejsca, gdzie siedziała śmierdząca, tykająca bomba. Spojrzała oszołomiona w dół na skunksa, który wciąż uparcie wlepiał w nią swe ślepia. Mogłaby przysiąc, że to stąd wybrzmiały zniecierpliwione słowa. Tak, tu! Zwierzę zamachało jedną łapką, tak jakby chciało przywołać uczennicę do siebie. Westchnęła ciężko nad samą sobą. Przecież wiadomo było, że to nie skunks przemówił. Dziewczyna miała zamiar odejść bez oglądania się za siebie. Za dużo nauki dają nam w tych szkołach, no jak nic. No w tym akurat momencie na pewno nam dają ich za dużo, wierzcie mi. Chodź tu. Może lepiej pójść do domu i położyć się spać, albo iść do lekarza, to poważne, gdy masz omamy. Wciąż wydaje mi się, że słyszę jakiś głos. Jak mi nie pomożesz, to zasmrodzę ci dom. Dziewczyna zatrzymała się i powoli odwróciła głowę w stronę stworzenia. Co zrobisz? Spojrzała na skunksa, który się jej przyglądał. Zamachał leniwie ogno... Boże, ogonem, jakby dla przypomnienia groźby, którą rzucił w jej kierunku. Gdy tylko się stąd uwolnię, będę podążać za tobą i zobaczysz, a raczej poczujesz moją zemstę. Och, poważnie to zrobi? Aby nie, bo nie mam pojęcia, jak takiego smrodu się pozbyć. I to parokrotnie, zapewniam cię, jestem długodystansowcem. Na jednym wyszczaniu nie skończę. Ty się słyszysz, co ty mówisz? Racja, to nie zabrzmiało dobrze. Zdecydowanie zwierzaki mnie nie kręcą. Co? Nie, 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 to nie tak jak myślisz. I wiem, jak wyglądam, ale wierz mi. Daruj sobie, nie obchodzą mnie twoje fantazje. Możesz gadać jak człowiek, ale nie zapominaj, czym jesteś? Hej, przecież mówię, że to nie tak. Co za okropny dzień. Jeszcze natrafiłam na dziwnego skunksa. A może to papuga w przebraniu, skoro umie gadać? Dziewczyna pono- ponownie zilustrowała zwierzę przy płocie. Nie, to zdecydowanie nie była żadna papuga, chyba że istnieją takie z czterema nogami. Co jest gorsze, zostać zasmrodzonym czy mieć zasmrodzony dom? Mam nadzieję, że ten zapach się szybko ulatnia. Okej.
Wydała się westchnienie i powoli podeszła do ogrodzenia, pozostając czujna. Weź mi tu nie wzdychaj, mam większe prawo mieć dość, nie uważasz? Mam cię tylko wyciągnąć. Tak. Nic mi nie zrobisz. Tak. Mogę cię w razie potrzeby dotknąć. Tak. Jak wrócę do domu, to będę cuchnąć, prawda? Tak. Co? Nie! Trzymam cię za słowo. Zaczekaj chwilę. Dziewczyna przykucnęła i zaczęła przyglądać się ogrodzeniu. Najwyraźniej futrzak chciał się przycisnąć pod płotem, ale utknął gdzieś w połowie. Próbowała naciskać na plecy i zobaczyć, co się, czy znajdzie trochę wolnego miejsca. Nie naciskaj tak na mnie! Czekaj! To było, troch- było trochę miejsca pomiędzy płotem i plecami zwierzęcia. Więc jeśli go pociągnę... Riley zaczęła dźgać go delikatnie palcem oraz pociągać lekko za jego sierść, rozszerzając coraz mocniej swoje oczy. Co jest? Oszalałaś? Przestań! Hej! Hej! Uczennica już chciała go szturchnąć, ale wtedy zwierzak skorzystał z okazji i chapnął pyskiem, aby ją odpędzić. Co ty robisz? Ehm... Było takie mięcie, że się zapomniałam na chwilę. Co za szczęście, że nie jest do mnie odwrócony ogonem. Moment, co ty robisz z tą drugą ręką? Zwierzę zadało pytanie wyraźnie przerażone. Wyrywam cię. Yy, dziękuję, nie szukam dziewczyny. Poważnie, moja przestrzeń osobista zostaje naruszona. Możesz już przestać. Słyszysz, co ja mówię? Ludzie, moja niewinność zostanie zbrukana. Ludzie. Wiecie, co mnie... Ja bym się tutaj z chęcią darła, gdyby nie to, że za moment moje ro- rodzice będą mieli takie wytyfy, co ona czyta. Chociaż tak mam wytyfy, co ja co czasem piszę. Pomimo protestów skunksa, Riley dalej szukała sposobu na wyciągnięcie go spod płotu. W końcu nacisnęła na ciało zwierzęcia, równocześnie ciągnąc go za kark do przodu. Moment, co ty robisz? Będę już cicho, tylko nie ukręcaj mi łba. Skupiałeś już do reszty? Odpychaj się łapami, wyciągam cię. Trzymała teraz za kark smrodziarza. K- A. Widząc, że się dusi, puściła go, przez co zwierzę spadło na chodnik. Za jakie grzechy? E, to ten tego pa? Stój! Dziewczyna znów została powstrzymana przed ucieczką. Czego jeszcze chcesz? Przecież już jesteś wolny. Nie będę ukrywać, że też chciałabym się znaleźć jak najdalej od ciebie. Dziewczyna powoli odwróciła się do skunksa. Futrzak dogonił ją i stanął tuż przy jej nodze z zadartą głową, wpatrując się w nią uparcie. Może jestem dziki zwierz, lecz preferuję delikatność. Wypadałoby jakoś pomóc, w końcu prawie ukręciłaś mi kark. Okej, tylko szybko, smrodku. Nie będziesz mnie nazywać smrodkiem, to zaraz będziesz cuchnąć razem ze mną.
Skunks odwrócił się tyłem, już miał podnieść ogon, no gdzie uczennica desperacko zaczęła machać dłońmi. Wiecie, co jest okropne, że ta gra trochę jednak ma jakieś tam wymagania i trochę mi się pewnie będzie zwieszało. Okej, okej, spokojnie. Jaki on nerwowy. Jak mam cię w końcu nazywać tak? Jak mam cię nazywać w takim razie? Nazywam się Ash. Okej, a więc Ash, miło mi cię poznać. Zastanawiam się, czy naprawdę wszystko ze mną dobrze. Przecież rozmawiam ze Skunksem. Skunksem, który na ogół nie mówią ludzkim głosem. Takie szaleństwo. Ash popatrzył krz- się krzywo na dziewczynę. Skoro sprawę imienia mam za, już za sobą, to potrzebuję twojej pomocy. A ja będę syceć. Och, naprawdę, co za zaskoczenie. Naprawdę nie wiem, z jakiego innego powodu miałbyś mnie zatrzymywać. Zawsze mogłem chcieć cię opryskać, wiesz? Nie, czekaj, to nie zabrzmiało zbyt dobrze. Skunks wyglądał, jakby był zawstydzony. O rany, dlaczego to zawsze musi się przytrafiać akurat mi? Dziewczyna spojrzała na smutnego skunksa, który teraz tylko siedział skulony na chodniku. Ech, chyba oszalałam, ale mniejsza z tym. A więc co się stało? To chcesz mi jednak pomóc? To mam jakiś wybór? Myślałam, że jak cię zostawię, to przyjdziesz i zasłonisz mi dom. Skunks spojrzał na nią krzywo. Jakiś ty drażliwy, o co chodzi? To tylko przez tę sytuację. Ech. Ash odwrócił swój łeb i wpatrywał się w niebo tak, jakby coś wspominał. Od czego by tu zacząć? Wiesz, w rzeczywistości nie jestem skunksem. Ach tak, więc niech więc zgadnę. Jesteś pewnie kotem, tylko masz dziwne białe paski, co daje złudny efekt, więc sobie to wykorzystujesz do obrony, tak? Co? Nie, jestem skunksem. Przed chwilą mówiłeś, że nim nie jesteś. Cicho, daj mi skończyć. Widzisz, jeszcze rano byłem zwykłym chłopakiem, ale... Pewien chłopiec szedł wzdłuż ulicy. Okno, kwiaty na parapecie, płot, ściana. Jego wzrok padał na różne rzeczy, jakby starał się jakoś skrócić czas swojej przechadzki. Hej, hej, popatrz! Myślisz, że ma dziewczynę? Przy okazji starał się ignorować dwie dziewczyny, które od jakiegoś czasu szły za, szły za nim. Zatrzymał się niby poprawiając sobie sznurówki w butach, jednocześnie miał nadzieję, że dwie uczennice miną go i nastąpi w końcu spokój. Dyskrecja nie była ich mocną stroną, aż się zastanawiał, czy one naprawdę myślały, że nie słyszy ich, tych szeptów i chichotów. O rany, on nawet jak stoi i nic nie robi, to wygląda bosko. Myślisz, że ma dziewczynę? Oby nie, może go zaczepimy. Jedna z dziewczyn wyraźnie bardziej śmiała niż druga, wgapia się w niego jak w obrazek. Że, że teraz? A kiedy? Jak już okazja nam przejdzie koło nosa? Ale ja nie wiem, czy... Hej! Przepraszam! Ta wyraźnie pewnie się siebie uczennica radośnie do niego podeszła. Chłopak poczuł delikatne klepanie po ramieniu, odwrócił się do nastolatki, wcale nie kryjąc swojej niechęci. Jego niezadowolony wyraz twarzy nie dodawał jej odwagi do dalszej rozmowy. E, cześć?
Nawet nie odpowiadając, poszedł dalej przed siebie, zostawiając zaniemiałą nastolatkę w tyle, do której prędko podbiegła koleżanka. No jak? Co za... Nie musiał mnie potraktować w taki niemiły i lekceważący sposób? Bałwan! Pewnie myśli, że bycie ładnym wystarczy, żeby zdobyć czyjeś serce i daje mu prawo do wszystkiego. Jaki bałwan? Przecież nie ma zimy, nie rozumiem, o kim mówisz. Przypomnij mi, czemu się kumplujemy. Chłopak przyspieszył kroku, aby uciec przed dalszym słuchaniem gadaniny dziewczyn. Niestety nie zauważył zakrętu i wpadł na kogoś wychodzącego za, ro za rogu. A! Auć! A, przepraszam, nic pani nie jest? Zakłopotany pochylił się ku nieznajomej, chcąc pomóc jej wstać. Kobieta zirytowana tym wypadkiem wahała się przez moment, czy przyjąć wyciągniętą dłoń. Dopiero gdy uniosła swoje spojrzenie, zobaczyła twarz młodzieńca, młodzieńcza, młodzień, nie umiem tego powiedzieć. Zmieniła nastawienie? Chwyciła go żarliwie za rękę, a uśmiech wymalował się na jej krwisto-czerwonych ustach. O mój chyba szczęście mi sprzyja. Kobieta wstała, eksportując swój ekstrawagancki strój wielkiej piersi, ledwo zakryty przez materiał sukni. E, w takim razie cieszę się, że wszystko dobrze. Do widzenia. Moment, nic takiego nie powiedziałam. Musisz się mną zająć, chłopcze. Mogę zasłabnąć w każdym momencie. Zobacz, jak mi serce mocno bije. Kobieta przywarła do niego swoim ciałem. Słodziutki, moje serce bije tak z twojego powodu. Wyrywa się do ciebie. Co? Chłopiec rzucił okiem na kobietę. Chciał jak najszybciej wybrnąć z tej dziwnej sytuacji. Proszę sobie nie żartować i proszę mi puścić. Och, już nie bądź taki, wiesz, możemy się razem dobrze bawić. To jest niemożliwe, by odkleić się od takiej słodyczy jak ty. Muszę łapać póki gorący. Gdzie tam z do niego z łapami moje? Kobieta mrugnęła do niego okiem, równocześnie trącając zalotnie palcem w czubek jego nosa, zaczęła się przy tym coraz mocniej, coraz bardziej namolnie przytulać. Powiedziałem, zostaw mnie. Chłopiec nie był w stanie dłużej tego znosić, dlatego porzucił już resztki szacunku do nieznajomej i w końcu rzucił z siebie zbędny balast. I tak kobieta znów leżała na ziemi. Wracaj na chodnik i szukaj mózgu, który najwyraźniej zgubiłeś przy upadku. Kobieta spojrzała na niego zawiedzionym wzrokiem. Nie mów mi, że jesteś gejem. Zrozum w końcu, że nie jestem tobą zainteresowany. Jesteś czurnięta. Rozumiem, że stare środki przechodzą kryzys wieku średniego, ale tobie to już brakuje piątej klepki. Kobieta oniemiała na moment, nie wiedząc co powiedzieć. Ta mina. Chłopak miał już zamiar odejść, gdy jego wizja się zamazała i wszystko zrobiło się czarne. Jak ty śmiałeś, ty! Nie przepuszczę takiej zniewagi na niemych przodkiń czarownic. Głowa zaczęła nieprzyjemnie go boleć. Ostatnia rzecz, jaką pamiętał, to widok twarzy tej wiedźmy. Tego nawet nie umiem wypowiedzieć, ale dobra. Et tibi est mulere osculum.
I tak skończyłem w tym ciele. Nie mam pojęcia, co robić, gdy się ocknąłem, już jej nie było. Mhm. Riley niezbyt była tym zainteresowana, to znaczy początkowo była, ale ta ciekawość szybko odpadła. Miałam wrażenie, że się przechwalał, jaki to jest przystojny, jakie ma powodzenie. A on? Ona przecież wracała dziś ze szkoły pełna smutku oraz żalu, bo jej koleżanki mają ukochanych, a ona oczywiście nie. Teraz się jeszcze okazało, że nawet Skunks ma bogatsze życie miłosne od niej, to dołujące. Może gdyby dało się jakoś zrozumieć to zaklęcie, to, mogłaby, to mógłbym odwrócić ten czarn. He? Może rozumiesz coś z tego zaklęcia? Myślisz, że jest w nim ukryte rozwiązanie? Aha. Słuchasz ty mnie? Ta, ta, czekaj, jak to brzmiało? Et dabo tibi es muller osculum. Mam nadzieję, że więcej tego nie będę wymawiać. Hmm, może chodziło o... Ja wam powiedziałam, że wam pokażę dobre zakończenie. Solucję przynajmniej. Skąd ja mam niby wiedzieć, co to znaczy? Chociaż jeśli mi się z czymś kojarzy, to... Może musisz tabować przed jakimś mikrusem? Sam kazałeś mi coś wywnioskować z tych słów, z niczym innym mi się one nie kojarzą. Przecież to jest idiotyczne. Cóż, ta twoja wiedźma do normalnych nie należy, więc kto wie? Zresztą może właśnie o to jej chodzi, by zrobił z siebie kretyna, skrompo... Boże, skompromitował się tak jak ona, gdy była śmieszona przez ciebie. Poza tym chciałabym zobaczyć dabującego skunksa. Ciekawe, czy mogę to nagrać na AwoTube. Właśnie, nawiązanie do mojego kanału. Miało być na początku SmurTube, ale nie przeszło. A przyszło ci do głowy coś lepszego? Nie? Skunks wygląda, jakby rozmyślał przez moment nad tym, co powiedziała dziewczyna. Ten pomysł jest durny, ale nie mam lepszego pomysłu, więc możemy spróbować. Powiedział to wyraźnie zrezygnowany. Dobra, nie ma co tracić czasu, chodźmy. Zazwyczaj po szkole te berybacie bawią się w pobliskim parku. Kurczę, dziwnie mi tak dziś, kiedy on tymi małymi łapkami tak szybko przy mnie przebiera. No i ta różnica wzrostu. Gdyby to dla ciebie... Boże, byłoby to dla ciebie w porządku, gdybym wzięła cię na ręce? Będzie wygodniej być na równi, nie sądzisz? Chcesz teraz mnie nosić jak zwierzątko na pokaz? Nie, po prostu chcę tam... Po prostu nie chcę tam iść godzinę dłużej. Ale gdy tylko znowu zaczniesz mnie dotykać w dziwnych miejscach, to popamiętasz. Moment później wzięła go już na ręce, skunks ułożył się wygodnie tak, aby jej nie zadrapać, po czym ruszyli dalej. Okej, um, tak w ogóle, ile jesteś już zmieniony w skunksa? Trudno mi określić, ile czasu minęło? Hej, przecież to nie tak długo, nie? Nie wiem, od czasu jak się przemieniałem, próbowałem paru rzeczy, ale wszystkie skończyły się fiaskiem. W każdym razie byłem wręcz obsesyjnie skoncentrowany na odczarowaniu siebie i nie przywiązywałem zbytniej wagi do reszty. A potem utknąłem w tym ogrodzeniu, byłem już tak zrezygnowany, że nawet nie przyjrzałem się dobrze, ile tam jest miejsca i... W sumie, jeśli byś mnie nie wyciągnęła, to pewnie bym tutaj umarł z głodu czy coś. Dzięki. Proszę bardzo. Tak w ogóle to nazywam się Riley i... Miło mi cię poznać? Mnie również jest miło, naprawdę. Cieszę się, że to akurat ciebie spotkałem.
Dobra, gdzie my to... Oglądali się za jakimś dzieciakiem. W parku istotnie było dużo dzieci. Powinien zrobić coś przed nimi? Powinieneś zrobić coś przed nimi. Nie? Co? Znajdź mi jakieś siedzące samotne dziecko. Po co? Przecież możesz... Nie będę siebie debila robić przed tymi iloma dziećmi. Czemu przeszkadza ci robienie siebie debila przed dziećmi, a nie, a nie przeszkadza przed jednym dzieckiem? Okej. Zaczęli poszukiwania samotnego dziecka. Mieli, mijali od czasu do czasu kogoś z psem na spacerze lub zakochaną parę, maluchów brak. Ludzie pamiętali, że jakieś miejsce w parku było zawsze pełne dzieci, ale ich celem było znalezienie samotnego dziecka, nie całej gromady. Po jakimś czasie aż chciał w końcu opuścić, odpuścić, lecz wtedy dziewczynie rzucił się w oczy chłopiec, który siedział pod oddalonym drzewem i rysował coś w zeszycie. Podeszli do dzieciaka powolnym i ostrożnym krokiem, nie chcąc zrobić hałasu. Nie bez powodu przecież spędzał czas tutaj. Z pewnością nie miał ochoty na towarzystwo, więc nie chcieli go spłoszyć przed swoją obecnością, ale mnie gardło zaczyna wysychać. Przystanęli opodal krzaka. Ryle przykucnęła, żeby nie rzucać się w oczy podczas czekania. Moja tekst serio leży, nie dziwcie się. Zaczęli szeptać do siebie, chcąc zachować dyskretność. Dziecko było pogrążone we własnym świecie, rysując coś w zeszycie. Och, stresuję się, mam tak... Mam tam po prostu... Mam tak po prostu tam pobiec? A jak mnie kamieniem zatłucze? Przestań się nakręcać, on się będzie bał ciebie bardziej niż ty jego. Ej, ja już się... Ja się go wcale nie boję, no przestań, dziecko bym się bał. Pff, weź, proszę cię. Będziesz tutaj? Tak, nigdzie się stąd nie ruszam. Daj siebie wszystko powodzenia. Nie boi się? Ta pewnie, biegnie jak porażony prądem. Telefon szybko. Mam kamera i... Biedny chłopiec nie wie, co go czeka. Więc zrób swoje. Riley powiedziała to szeptem, po czym trochę się odsunęła, trzymając w gotowości swój telefon. Zwierzę wykonało kilka dziwnych ruchów, ale to wciąż nie było dabowanie. Dabowanie. Co on wyprawia? Dziewczyna schowała telefon i zaczęła machać do niego dłonią, by go do siebie przywołać. Skąd zrozumiał znaki, jakie dawała, więc zwrócił do niej. Co ty robisz? Zwierzę wyraźnie zasmu- zasmucone skierowała swoje oczy, skierowało swoje oczy ku Riley. Ja w tym ciele nie mogę dabować. Co powinienem zrobić? Wiedziałem, że to niemożliwe, zresztą w moim domu i tak nikt na mnie nie czeka. Jak to? Moi rodzice są w trakcie rozwodu i wierz mi, że ostatnie czego chcą to martwić się o takiego dzieciaka jak ja. Może nawet będą szczęśliwi, jeśli już nie wrócę, w końcu żadne z nich mnie nie chciało. Oni nigdy nie poświęcali mi uwagi większej niż to konieczne. Byłem wpadką, która zmusiła ich do wspólnego życia. A skoro już nie jestem malcem, to nie mają zamiaru dłużej w tym trwać. Gdy będą mieli mnie z głowy, to wreszcie zaczną żyć w pełni swoim życiem bez oglądania się na kogokolwiek.
Pociesz go? Myślę, że wiedźma by nie dawała na zniesienie zaklęcia czegoś, co jest niewykonalne. Daj sobie spokój! A! Dziecko spostrzegło nagle, że przed nim stoimy. Sko- Skunks! Raptownie wstało i uciekło z taką prędkością, że zgubiło po drodze swoje rzeczy. Skierowałam swój wzrok na skunksa. Ech, jest mi go tak bardzo szkoda, że mam teraz nawet wyrzuty sumienia przez to, że chciałam wrzucić jego dubowanie na YouTube'a. Kiedy on podejmował walkę o odzyskanie życia, myślałam o tym, żeby nagrać śmieszny filmik, który przyciągnie widzów, a może nawet pieniądze. Ale to nie tak, że myślałam tylko o tym, przecież głównie zależało mi na jego sukcesie. Chciałam mu pomóc, a teraz go pocieszam. W końcu musi być mu ciężko, nawet przed zaklęciem było mu źle, a teraz musi żyć jako skunks. Ach, jestem zbyt wrażliwa na takie rzeczy. Dziewczyna wzięła małe zwierzątko z objęcia. Nie płacz. Jeśli nie masz się gdzie podziać, to mogę cię zabrać do siebie. Wciąż mam ten problem, że ten skunks tak wisi w tym powietrzu. Ja się zastanawiam, co, czy wtedy po prostu byłoby lepiej, jakbym go usunęła, czy coś. Może jakoś uda mi się ukryć cię przed rodzicami i o ile nie będziesz próbować mi zasmrodzić domu, to będę o ciebie dbać. Skunks popatrzył na nią oczami pełnymi niedowierzania. Zrobiłabyś to dla mnie? Pewnie. Poza tym dla mnie to istna frajda. Zawsze chciałam mieć jakieś nietypowe zwierzątko. Uszyję ci ubrankę i kupię obróżkę z diamentami oraz... Filunia, gdzie ty galopujesz z kucyku z tęczą? Stop! Ja się jednak wycofuję z tego, wolę mieszkać w parku. O nie, bądź takim sam, zobaczysz, że kokardki skradną ci serduszko, gdy tylko przejrzysz się w lusterku. Niedoczekanie, puszczaj mnie, nie przyznaję się do ciebie. Ale gdzie się wygrywasz, głupolu, nie znasz się na żartach. Uczennica roześmiała się i połaskotała go pod brodą, ten zaś naburmuszony odepnął ostrożnie jej dłoń, po czym skierował łapki, by podkreślić swoje nadąsanie. Skrzyżował. Riley jednak dobrze wiedziała, że w gruncie rzeczy wcale nie jest obrażony, dlatego rozbawienie wciąż jej towarzyszyło. Czuję się już naprawdę lepiej, aż mi trochę wstyd za ten łzawy wybuch. Niepotrzebnie, to dobrze, że to z siebie wyrzuciłeś, będzie ci lżej na sercu. Nie musisz teraz wszystkiego w sobie dusić, będę cię, zawsze cię wysłucham, a także pomogę. Dziewczyna ze śmiechem pochyliła się i złożyła pocałunek na czole zwierzęcia. W tym momencie zdarzyło się coś niezwykłego. Rozbłysło było białe, wręcz oślepiające światło, a moje gardło już wysycha. Wokół... Wszystko wokół było tak jasne, że szokowana dziewczyna stanęła na równe nogi, zasłaniając oczy. Gdy wszystko minęło, przed nią pojawił się młody chłopiec. Młody chłopak. Co się, kim ty? Dziewczyna stała tam z otwartą buzią i oczami jak pięć złotych, lecz po sekundzie się otrząsnęła i zaczęła szukać małego skunksa. Riley, auć moje oczy. Chłopak spojrzał na swoje dłonie, które teraz wróciły do normalnego kształtu. W końcu wyprostował się, uspokajając oddech, spojrzał na osłupiałą dziewczynę, której zmarszczone czoło i rozchylone wargi dobitnie pokazywały, jak bardzo zbaraniała. Wtedy rozbrzmiał głos, co ważniejsze, ten głos wybrzmiał przed nią, tam gdzie stał chłopak. Zamknij te usta, zaraz ci ślina poleci.
Emilia szybko odwróciła się i rękawem, rękawem wycierając usta. Jaki przystojniak! Jest boski! Aż mam ochotę powiedzieć, że oferta, by był moim zwierzątkiem, wciąż jest aktualna. Chłopak poderwał zamyśloną dziewczynę do góry i zakręcił nią wokoło. On krzyczał ze szczęścia, ona z zaskoczenia i przerażenia, choć pod koniec już obydwoje się śmiali. Gdy jej stopy znów znalazły się na ziemi, z lekkim rumieńcem na policzkach zaczęła poprawiać swe włosy, on również postanowił przeczesać palcami swoje. Aż? Dziękuję. Riel uśmiechnęła się. Cieszę się, że ci się udało. To taka mina mówiąca, a teraz skoro ci pomogłam, to mi się odwdzięcz. No więc... Może wyskoczymy kiedyś na kawę czy coś? E? No wiesz, w podziękowaniu czy coś. Pewnie. I tak oto zaczęła się nowa historia tej dwójki. I w ogóle ta ilustracja jest taka piękna, że ja umieram. I mam nadzieję, że się wam gra spodobała. Zapraszam was do ogrania jej i do zobaczenia w innych filmach.